A raiding party has completely overrun the village of Sunnyglade. Our scouts report that the survivors have been taken to a hidden orcish compound to serve as slaves. You must take a detachment of warriors and rescue the group of peasants that are imprisoned somewhere in the orc camp. Our intelligence confirms that all of the prisoners are together and that you must destroy the enclosure to open a path for their escape. The rebuilding of Sunnyglade is also of the utmost importance, as you will need their assistance in destroying the orcish slavers.
No dobra, to mamy nieciekawie.
Your will, yes, my lord. Yes.
W misji siódmej nie mamy chłopków i kasy, żeby sobie ich stworzyć.
Yes. Yes, my lord. Yes, yes. Yes, my lord.
Więc musimy najpierw ich odbić.
Yes, my lord.
Dobra.
Yes.
To idziemy.
My lord.
Pewnie po ścieżce trzeba iść, no bo jakby inaczej.
Yes. My liege. Yes, my lord.
No, przez mostek. Dobra, zróbmy tu asekurację.
My liege. Yes. Yes. My lord. Yes. My liege. Yes. My liege. Yes, my lord.
Ulecz. No nie, straciłem swoich
Your will, sire?
kapłanów.
Yes, my lord.
Wszystkich jak leciało. Niedobrze.
Your bidding? Yes.
O, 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 o.
Yes, yes.
Tutaj są chłopki.
Yes.
Dawaj tu.
Yes.
Ratujcie ich. No świetnie żeś się ustawił, po prostu bosko.
Your yes, yes. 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 My liege. Yes. Your bidding? Under attack. Your bidding? Yes. Yes, my lord. My liege. Yes, my lord. Yes, my lord. My lord. Yes, my lord.
Chodźcie, bierzcie ich.
Yes. Your yes.
Dobra, wracamy.
Yes, my lord. Your bidding? Yes.
Wracamy do domu.
Yes, my lord. Your bidding?
No idź, idź, idź.
Your yes, my lord. Yes. Yes, my lord. My liege. Yes, my liege. Yes.
A, to jeszcze górą. A, to nie ma sensu tutaj pilnować mostku.
My liege. My lord. Yes, my lord. Yes, my lord.
I z tym schodzimy tu. Wszyscy wyszli? Wszyscy wyszli. Chłopy odzyskane.
My lord. Yes.
Dobra. To teraz gdzie tu jest jakaś kasa, nie?
Yes. Yes, my lord.
Pewnie gdzieś tu.
Yes. Your will, my lord.
Yes,
Yes, my lord. My liege. Yes. Yes.
O, już coś idzie na nas.
Yes, my lord.
Uwaga.
Yes, my lord.
Coś na nas idzie.
Your will, yes, my lord.
O, jest złoto. Dobra.
Yes, my lord. Your will, sire. Your will, sire.
Dobra.
Yes, my lord. Yes, my lord.
Przeżyliśmy to.
Your will, yes, my lord.
Przeżyliśmy to. No dobra. Rozpoczynamy produkcję chłopków. <clears throat> Szkoda, że straciliśmy kapłanów. Tak, tak niefajnie.
My liege, my liege. Yes, my lord.
Dobra, jakiegoś chłopka niech sobie połazi.
Yes. Yes. Your command, my lord.
Zbadajmy tą okolicę.
Yes.
Nie to, co ty tutaj. Zbuduj tutaj jakąś nową farmę.
Yes, my lord. My lord. Yes. Yes, my lord.
Dobra, tu nie ma nic.
Yes, my lord. Yes. Yes. Yes, my lord.
Znowu coś idzie na nas.
Yes. Yes.
Co to jest?
Your command. Your will, sire.
Czarodziej.
Yes, my lord.
O, jest druga farma.
Yes, my lord. Work complete. Yes, my lord. My lord. Yes, my lord.
Idźcie rąbać drzewo. Do następnego chłopka. Ty tu sobie podjedź.
Your bidding?
No podjedź, podjedź.
My liege.
Będziesz tu grzał ładnie.
Your bidding? Yes. Yes, my lord.
Dobra.
Your command?
<clears throat> Mamy następnego, dobra.
Your bidding? Your will, sire?
Potrzebujemy teraz tartak. Nie da się.
Yes, my lord.
Znowu coś idzie. <gasps> Katapulta.
My lord. Yes, my lord.
Szybko.
My liege.
Uciekać.
Yes. Yes. Yes, my lord.
Katapulta to zło.
Your command?
Dobra.
Yes.
Można się wycofać.
Your will, sire?
Yes.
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 Yes, my lord.
Nie, idą od dołu.
My lord. Yes, my lord. Yes.
Szybko.
Yes. Yes, my lord.
Fire. Dobra, ty tu zostań.
Your bidding? My yes, my lord.
Dobra, trzeba tutaj bezpiecznie
Yes, my lord. Your bidding?
ten teren ogarnąć. Nas tu wykończą.
Yes, my lord.
Będą tak łazić z każdej strony.
Yes, my lord. Yes, my lord. Yes. Yes, my lord. Yes, my lord.
Dobra, oczyśćmy ten teren.
Yes. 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 Yes, my lord. Yes, my lord. Yes. Yes, my lord. Yes, my lord. Yes, my lord.
A,
Complete. Yes. Yes.
tu mamy kolejny budyneczek, znaczy kolejną kopalnię.
Yes, my lord. Yes, my lord. Yes.
No dobra, wracamy na górę.
Yes, my lord. Yes, my liege.
Coś tam znowu idzie.
Yes, my lord.
<clears throat>
My liege.
Tartak mamy zrobiony, tak?
Your bidding?
Yes, my lord.
Coś tu idzie, co to idzie? No, nic
My lord.
Yes.
szczególnego.
Yes, my lord. Yes, my lord.
Atakować.
My liege.
Dobra. Trzeba wybudować koszary. Nie ma wyjścia.
Yes, my lord.
Jak tam produkcja drewna? No słabo. Na razie słabo. To jakieś ulepszonko.
Work completed. Yes.
Nie mamy drewna dalej.
Your command? Yes.
Ależ nie fart.
My lord. Yes. Yes.
Ależ nie fart. <clears throat> Cały czas mało drewna.
Your command?
Yes.
Yes, my lord. Yes.
Jeszcze farm nam brakuje, no. Ale przerypane.
Your command? Your will, sire?
Yes.
My liege? Yes.
Dobra, drugie ulepszenie. Dobrze, chociaż kasa jest. Coś tu jedzie znowu. Normalne siły idą. Dobra.
Work complete.
Okolus.
Your bidding?
Przydałby się też księciunio, ale nie da rady. Dawaj. Robisz, robisz.
Yes. Yes. Your will, sire?
Jest 600, dobra. Księciunio, dawaj.
Yes. Your command? Your will, sire?
Yes.
Następne siły, dawaj. Robimy, robimy.
Your command? My liege? Yes, my lord. Yes. Yes, my lord. Work completed. Yes.
Dobra, to już mamy. Teraz możemy zrobić jakiś upgrade.
Yes, my lord. Your command? Your bidding? Yes.
Your command? My liege? Yes. Yes, my lord. Yes.
Coś jedzie znowu. Zrób jeszcze jednego.
Work completed.
Nie da się. Kurna.
Yes.
Nie da się.
Your bidding? Yes. Your bidding? Yes, my lord. Yes, my lord.
Jadą następni. Potrzebujemy więcej farm. Jeszcze się buduje. Jeszcze się farma buduje.
Work completed.
<clears throat> Dobra, jest farma.
Your bidding?
Rób od razu następną. Mało drzewa.
Yes. Your yes, bidding? My lord. Yes, my lord.
Idźcie rąbać gdzie indziej to drzewo. To nie ma co. Weź dorób jeszcze jednego chłopa do drzewa.
Your bidding? Work complete.
I wylecz tutaj moje jednostki.
Yes, my lord. Your command? Yes.
Dobra. Idzie drzewko następne. Już będziemy mieli wieżę innych czarodziejów.
Your command?
300 drzewa to kosztuje. Moglibyśmy zweryfikować, co to za fajny budyneczek jest.
Your command? Yes.
Dobra, mamy tutaj drugą katapultę, niech sobie wjedzie.
Yes. Yes, my lord.
Dobra, czekamy na więcej drzew.
Yes. Yes, my lord. Your will, yes.
Sire.
Jakoś to tam wygląda.
Yes, my lord. Yes. Yes. Work completed.
No to za czarownik jest. A. O, kopalnia się skończyła.
My lord.
Idziemy do następnej.
Yes. Your command.
Czyli jak tu się skończyła kopalnia, idź tam.
Your bidding? Yes, my lord.
Idź, idź. Idź, idź, a tutaj możemy już dorobić więcej ścieżek. O.
My liege.
I dorobić więcej farm. Co z tym drzewem jest nie tak?
Yes. Yes. Yes.
Skorpiony. Skorpiony nas nie interesują. W sumie, jak na to popatrzę. Dobra, uleczamy.
Yes. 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 Work bidding?
Your complete.
Yes. Your command?
Świetnie.
Yes.
Mamy to.
Yes, my lord.
<clears throat>
Yes. Yes, my lord.
Coś tu idzie znowu. Większe siły na nas idą.
Widzę, że głównie oni idą tędy.
Your command? Your will, sire?
Yes, my lord.
Your bidding?
Yes.
Bardzo ładnie. Bardzo ładnie, pozytywnie.
Your bidding?
Yes.
Yes, my lord.
Mhm. Może byś tak uleczył swoje jednostki, co?
Your yes, my lord. Yes. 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 Your bidding? Yes. Yes, my lord. Yes, my lord. Yes.
<clears throat> No dobra, mamy kolejną katapultkę, którą sobie postawimy tu i my już schodzimy na dół.
Your command? My liege. Yes, my lord.
Weźmiemy jeszcze jedną, zrobimy. Mało złota. Ile tu złota jest? No sporo. Sporo, sporo.
My lord.
Yes.
Dawaj.
Yes, my lord. Yes.
O, na tego już zabrakło.
Yes. Yes. Yes, my lord.
Na tego też.
Your command?
Ojej, idą. Dawaj tutaj drugą katapultę. Mhm.
Your will, sire? Yes, my lord.
Jeden księciunio musi zejść na dół. Kapłanik nasz. Dobra, chwilowo nie mamy pieniędzy, więc tylko robimy nasze jednostki. Mhm.
Your command? Yes. Yes, my lord. Yes, my lord. Your will, sire? My lord? Yes. Yes. Your command? My liege? Yes. My liege? Yes, my lord.
Mhm. Mhm. No i świetnie, mamy tu już ładną obronę.
Your command?
Buduj więcej farm.
Your bidding?
Jasny gwint.
Yes.
Jak zwykle, zbuduj więcej farm.
Your command, your will, sire? Yes, my lord.
O, idzie brygada. Następna na nas. No dobrze, to jak oni już sobie pójdą, to my będziemy mogli już zejść tu niżej. No, z pajączkami idą.
Work completed. We are under attack. Your will, sire? Yes. Yes, my lord. Yes. Yes.
Dobra, nic się nie stało.
Your bidding? Yes.
O, już nie ma co tu rąbać.
Your yes, my lord. Yes, my lord. My lord.
Dobra, schodzimy na dół.
Yes, my lord. Yes, my lord.
Te dwa rozstawiamy tu.
My lord. Yes. Yes. Yes, my lord.
Wy już też tutaj niżej.
My liege, my lord. Yes.
Musicie rozstawić. I tu sobie rozłożymy nasze katapulty.
Your yes, my lord. Yes, my lord. Yes, my lord.
Dobra, przemieniamy troszkę układy.
My liege. Yes. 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 My liege. Yes. Yes. My liege. Yes, my lord. Your bidding. Yes, my lord. Yes. Yes. My liege. Yes.
O,
Yes.
to tak ma wyglądać.
Yes.
Może tak być.
Your will, yes. Sire. Your bidding. Yes.
Jak to wygląda? No dobrze to wygląda. Można robić dalej.
Yes. Yes, my lord.
Mamy tu jeszcze jednego bezrobotnego. Nie, doróbmy ścieżki.
Your command.
Chodź.
Your bidding. Yes, my lord.
Chodź, rób tutaj kolejny domek.
Yes. Yes. Yes.
No już wygląda to dobrze.
Your command. My lord. Yes, my lord. Work completed. My lord. Yes, my lord. Your command.
To już? No to dawaj.
Your will, sire.
Następny.
Yes.
No dobra, zróbmy te upgrade'y. Co się będziemy?
Work completed. Your bidding? Your command? Yes. Your bidding? Yes.
I co? Idą na nas? Nie idą.
Your command? Your command?
Coś chyba wydygali.
Work completed.
Coś wydygali, nic się nie dzieje.
Your bidding? Yes.
O, idą. No, elegancko.
Your command? Your command? My lord?
Mało złota. Nie, już jest złoto. Dawaj.
Yes. Yes, my lord.
Chodźcie tu na dół. O, idą na nas. Bam! Pięknie. Oj, nie pięknie, bo idzie katapulta.
My your command? Yes. Yes.
Szybko.
Your command? Yes.
Złupaj ją. Nie!
We are under attack. Yes, my lord.
No właśnie.
My lord. Yes, my lord. Yes.
Za bardzo wlazła w zasięg. Dobra. Mało drzew. Mało drzew. Mało złota, nie drzew.
My lord. Yes. Yes.
<clears throat> No chłopaki, zasuwać tutaj.
Yes. Your command? Yes, my lord.
Idź tu zbieraj te złoto.
Yes, my lord.
My idziemy niżej.
My liege? Yes, my lord.
<clears throat> Tu mamy już katapultę odzyskaną. Wraca na służby. Sobie jeszcze jedną dorobimy. Oj, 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 oj. Nie tego się spodziewałem tutaj.
Yes, my lord. Your bidding?
Gdzie wy idziecie?
Yes, my lord. Yes, my lord.
Uj.
Your bidding? Yes.
Chodźcie, żołnierze.
My lord. Yes, my lord. Yes, my lord.
Co wy tu robiliście?
Yes, my lord. Yes. Your yes, my lord.
Tu się ustawimy.
Your command?
Gdzieś.
My liege? Your bidding?
Napraw moją ranną jednostkę.
Yes, my lord. Your will, sire? Yes. Yes, my lord.
I tu ustawmy dwie katapulty.
O. Schodzimy sobie na dół.
Your bidding? Yes.
Dawaj tutaj.
Yes.
Do surowców.
Your bidding?
A wy na dół. Hop. Będziemy mieli taką armię zniszczenia.
Yes.
Już powinno wystarczyć, żeby zlikwidować wroga. Mamy naprawdę duże siły.
Your command, your command.
Buduj więcej farm. Znowu.
My liege.
Nie to. To jest farma.
Yes.
Dawaj to. Buduj to. <clears throat>
My liege. Yes, my lord. Work completed. Your bidding? Yes.
Dobra, jadą kolejne siły.
My liege. Yes, my lord.
I myślę, że trzeba będzie atakować. Nie ma co.
My liege. Yes, my lord. Your command. Yes, my command. Yes, my lord. My lord. Yes. Yes. My lord. Yes, my lord. Yes, my lord. Yes. Yes. My lord. Yes. Yes. My lord. Yes. My lord.
Czemu ty uciekasz? Jedź tutaj, jedź do przodu.
Yes. Your yes, my lord. Yes.
Idziemy, idziemy.
My lord. Yes, my lord. Yes, my lord. Your will, yes.
Dobra, jest baza wroga.
Yes, my lord.
Chodźcie tu.
Yes, my lord.
<clears throat>
We are under attack.
No dobra. Nie zdążyli.
My lord. Yes. Your bidding?
Dobra, rób rozwałkę.
Yes, my lord. Yes.
Wróg przejęty. Możemy zjeżdżać już tutaj od góry.
Yes, my lord. Yes. Yes, my lord. My lord. Yes, my lord. My liege. Yes. Yes, my lord. Yes, my lord. Your will, sire.
Yes.
Chodzimy. <clears throat> No i dobra.
My yes, my lord.
Wróg pokonany.
Yes. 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 Yes, my lord.
My yes. Your bidding? Yes, my lord. Yes, my lord. My yes. Your bidding? Yes, my lord.
No i pięknie. Wróg pokonany. Misja zakończona.
Even these children of the underworld are no match for Azeroth's steel.